Cześć kochani, z tej strony Manna, dobrze, że jesteś. Zrobimy znaki zodiaku. Jej, zobaczymy, <laughs> zobaczymy, co ciekawego będzie chciało przejść. Zrobimy też przedłużone czytanie do wszystkich znaków zodiaku, więc jeżeli masz ochotę zobaczyć Twoje przedłużone czytanie do tego czytania, które teraz zobaczysz, w opisie filmu jest mój adres mailowy, napisz do mnie maila i udostępnię Ci przedłużone czytanie. Eee, Przedłużone czytanie kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Jeżeli masz ochotę na wszystkie przedłużone czytania, jeśli chodzi o wszystkie znaki zodiaku, e, taka opcja też jest. Napisz do mnie maila i udostępnię Ci te linki. Ok. Jeśli chodzi o czas i zakres, kiedy, kiedy jest to czytanie, kiedy to czytanie jest aktualne, to czytanie będzie aktualne, dopóki te energie się nie rozegrają do końca. To znaczy, kiedy się no po prostu nie odegrają do końca. <laughs> Czyli w zależności od tego, co przeczytamy, co będzie tematem, taka też będzie. Hmm. Ok, pod spodem mamy Timing the Wind. Timing the Wind. Ok, najpierw środkowy świat odwrócony wyszedł. Później w takiej dziwnej pozycji zbieracz. Weźmy go w pozycji odwróconej, bo tak czuję. Zaraz przesuńmy te karty tu. Albo i nawet tu. I mamy mistycznego szamana, czyli główną kartę wraz z taką ukrytą z tyłu piękną drogą odwróconą. Po przedzieleniu mamy wodę. Hmm. Interesujące. Emocje. Czyste emocje. Coś będzie dla Ciebie czyste. No, zaraz zobaczymy.
Okej. Mhm. Dajmy te karty tu. I teraz taro. O! Siła. Strength. Śmierć. I dziesięć pałek odwróconych. Mm. Siedem mieczy. O, o, trzy karty, okej. Cztery kielichy. Knight of Swords. Mm. Dziewięć mieczy odwróconych. Księżyc. Ok, pod spodem mamy dziewięć pałek odwrócone i trzy pałki odwrócone. Ok, drogie barany. Hmm. To jest trochę takie, to co czuję energetycznie, to to jest trochę takie rozszarpywanie siebie. Cokolwiek to znaczy. Mam taką energię, czuję taką energię rozszarpywania siebie, rozszarpywania jakiejś części ciała, rozszarpywania siebie na kawałki, szarpania siebie na kawałki, coś w stylu jak wydzieranie sobie włosów z głowy albo rozparcelowywanie członków ciała. To jest brutalne, to co odbieram. Dlaczego? Dlatego, że energetycznie to jest trochę to, co robisz ze sobą, albo będziesz robić, albo twój cień robi. I teraz Cała sprawa, cała rzecz polega na tym, żeby zintegrować w tobie tą kwestię, będziesz integrować tą kwestię w tobie, która jest rozszarpywana i tak jakby nie do końca chcesz tam, tak jakbyś trochę odwracał, odwracała wzrok od tej wody. Mamy wodę i mamy kogoś, kto stoi nad wodą. I to jest tak, jakby mówisz mi, stoję nad tym brzegiem, wyrywam sobie włosy z głowy i nie widzę wody, ale ta woda jest, tylko nie w tej samej talii, nie w tej samej, nie w tej samej energii, w której jesteś stojąc na brzegu, cokolwiek to znaczy. Jest tu jakaś kwestia dotycząca tego, że to, co ściągasz, czyli informacje, które um, ściągasz swoim umysłem, to są absolutnie mocne energie, bym chciała powiedzieć. Energie, które dominują, o, w ten sposób. Energie, które mają swoją świadomość siebie. To znaczy, są to twory myślowe, które są świadome samych siebie, jeżeli to ma sens. Czyli masz potencjał na to, żeby nie rozszarpywać czegoś, co jest częścią ciebie, co cię parzy, co cię, co według ciebie nie jest twoją częścią. To jest tak jakby, okej, wiem, że jest we mnie jakiś aspekt, który nie umarł, który prowadzi mnie w kierunku spotkania mojego aspektu, który chcę od siebie oddzielić. Czyli mogę powiedzieć trochę z tą kartą, mm, którą tu widzicie, takiego chłopka, który ucieka, że brak, w Twoim przypadku, drogi baranie, brak rozwoju duchowego zawsze będzie polegał na uciekaniu od tych części ciebie, które według ciebie nie są twoją integralną częścią.
I teraz paradoks będzie polegał na tym, że jeżeli uznasz, że coś nie jest częścią ciebie, całkiem możliwe, że będziesz odrzucać informacje dotyczące części ciebie, które odrzucasz, które tylko pozornie albo tylko częściowo dadzą ci ulgę. Dlatego, że twoje działanie zawsze będzie w jakimś stopniu ukryte, jeżeli będziesz wybierać tą część. To jest, to jest odpowiedź na przeładowanie informacjami, przeładowanie. Um, to jest tak jakby część obowiązków, część decyzji, które masz podjąć, możesz przekazać komuś. Część decyzji, część obowiązków możesz poś-, powielić wszechświatowi. Dlatego, że jest szansa na to, że twoje kroki i twoje decyzje będą w jakiś sposób wykradały ci prawdziwą przestrzeń na to, żeby zgromadzić coś, co jest odpowiednią funkcją dla ciebie. Czyli chce być tutaj rozpoznana przez ciebie energia skrajności, ale nie poprzez działanie, jeśli to ma sens. Na pewno medytacja będzie pomagała w tych em, tematach. Dlaczego? Dlatego, że odpowiedź na traumę z tymi dziewięcioma pałkami odwróconymi, odpowiedź na traumę zawsze będą decyzje, które w jakiś sposób mogą ci coś wykraść. Ale ta karta jest w pozycji odwróconej. Wartość też jest, to jest tak jakby nawet jeżeli jest jakaś energia, która chce ci coś wykraść, to w momencie, w którym nie podejmujesz konkretnych kroków, żeby to wymanifestować w świecie trzy D, i tak nie będzie, tak jakby w cudzysłowie, co wykradać. Prawdziwe niebezpieczeństwo wykradania ci pomysłu albo prawdziwe niebezpieczeństwo tego, że ty komuś wykradniesz jakąś energię, bo znajdziesz się na takiej linii czasu, nieświadomie na przykład, polega na tym, że zawsze będzie to prowadziło do jakiegoś rodzaju ulgi. I teraz pytanie, w jaki sposób możesz dać sobie ulgę, jeśli chodzi o dojście do momentu świadomego, w którym czujesz, że masz wartość. W sobie, na zewnątrz, w manifestacji. Dlatego, że linia czasu, która może sprawdzić ci ulgę, jest dla ciebie dostępna. O, w ten sposób. Czyli nie umarła kwestia w tobie w środku, która jest odpowiedzią wyższą, czyli tą wyższą perspektywę. Z tym mistycznym szamanem to jest tak, jakby mistyczny szaman mówi: daj mi się poprowadzić, bo ja znam drogę, ponieważ mam duchy przed sobą, które widzą więcej. Jest to stara energia, która zawsze może cię poprowadzić, ale jeżeli nie wierzysz i nie ufasz w to, że jest jakaś wartość w tobie, która może cię poprowadzić, może się okazać, że wykradasz sama sobie, wykradasz sam sobie jakieś możliwości. I to nie jest to, co chcesz, żeby się e, wydarzyło, prawda? Zaraz posprawdzam, ile już gadam. Mam gumkę na... Okej. Okay. Hmm, mistyczny szaman. To jest tak jakby, jeżeli chcesz kroczyć drogą, która polega na tym, że masz coś, co nie należy do ciebie, ale korzystasz z tego, musisz wykazywać się ciągłym, ciągłą siłą, żeby udowodnić, że ta droga jest dla ciebie.
Więc jeżeli będziesz chciał, będziesz chciała uciekać od swojego rozwoju duchowego, oznacza to, że będziesz chciał uciekać. Będziesz chciała uciekać od tych części ciebie, które uważasz, że są jadowite. To jest tak, jakby wąż chciał odciąć swoją truciznę w sobie. Rozumiesz, o co chodzi? Albo to jest tak jakby moment, w którym jeleń zrzuca swoje poroże. I za każdym razem, kiedy jeleń zrzuca swoje poroże, kiedy moment, w którym spada mu to poroże, to jest moment, w którym szybko ucieka. To jest tak jakby, o kurde, nie wiedziałem, że mam takie poroże, które jest takie ogromne, które w jakiś sposób jest w stanie kontrolować moje ruchy, więc muszę zostawić szybko to poroże, ponieważ ja nie jestem tym porożem. Jesteś tym porożem i to jest twój naturalny dar. I teraz kwestia jest tego, żeby nie zaprzeczać sobie w swojej wartości. Ok. Będę kontynuować wyciąganie kart. Zobaczymy, co tutaj jeszcze chcę przejść. W opisie filmu jest mój adres mailowy. Napisz do mnie, jeżeli masz ochotę na przedłużone czytanie. Przedłużone czytanie kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Możesz jednocześnie wykupić przedłużone czytania do wszystkich czytań z dwunastu znaków zodiaku. Napisz do mnie maila, wszystkie informacje Ci udostępnię. A jeżeli to wszystko, to dzięki, że byliście i do następnego. Pa, pa.